Cześć widzowie, jestem Szym W dwa tysiące dwanaście, dzisiaj ze mną są
Kuzynki!
I w dzisiejszym odcinku jesteśmy, kto dłużej wytrzyma w basenie wygrywa, tu mamy koło fortuny. I co dziesięć minut będziemy kręcić, więc my czekamy, więc to nieważne, my czekamy dziesięć minut i zaraz będziemy losować kołem fortuny!
Ej, masz osę na sobie! No nie mogę.
Ogólnie widzowie, mamy dwa życia! Z czego się śmiejecie?
Ej, ale słychać nas?
Czekajcie widzowie, coś wykombinujemy, ale nie, nie, nie opuszczamy tego basenu, już nie wychodzimy, to było tak, że chciałem wytestować.
Ej, może, może twój dziadek ci pomoże. No super piłkę, no!
Ej, tu jest miska, może miską sięgnę.
O! Dobre. No dawaj.
Tak, tak się lub jest jeszcze woda, widzowie.
No, dawaj, jeszcze raz! To teraz miskę stracimy, tak będzie.
Ale w ogóle miska w ogóle idzie z nasza.
Siemaneczko! Jak wiecie, no bo tylko nie będziemy, jakby wiecie, no... Tak.
Dzisiaj
dziesięć minut.
Dobra, widzowie, dzwoni budzik. Minęło.
Minęło.
No, minęło.
dziesięć minut, ustawiamy kolejne dziesięć minut.
A teraz kręcimy już sobie.
Kręćcie.
To ja pierwsza.
To ja chcę!
Ja pierwszy kręcę.
Dobra, dawaj.
Mogę trzymać kamerę, jak będę kręciła?
Boję się. Woda na głowę, to później, no. Patrzcie.
Ja, ja ci wlewam!
Później teraz Ania kręci.
Teraz
No daj, nie, ja źle nagram, no. Jedno ciastko?
Ej, teraz ja.
Teraz Ola, kręć, kręć.
Dobra, poczekajcie, no.
Ale powiedz do kamery, boisz się?
Trochę.
A ty cieszysz się?
Dobra,
Tak.
Ja się też się cieszę.
Pięć minut wstania!
Tania!
Nie.
Powstajesz już.
Ale poczekaj, to za chwilę już.
No już? Dobra.
Aha.
Ale mi super to zadanie.
To do dwudziestu pięciu, tak?
Dobra, widzowie, to...
Czy do dwudziestu czterech?
Oblej mnie.
Ej, mogę cię oblać? Mogę cię oblać? Daj.
A nie, no, nie, tylko nie na kamerę, no.
Ja. Dobra, dawaj. No. Ale chodź tu trochę do basenu.
Trochę. Ale raz.
Dobra.
Ale nie całe.
No całe.
No, no, no lej.
Ej, a skąd będziemy wiedzieć, kiedy...
Już.
A skąd będziemy wiedzieć, kiedy Ala ma przestać?
Ja będę, ja będę patrzył. Dobra, widzowie, teraz zobaczcie, jak Ala będzie się stała.
A ja dostaję wodę.
Tu jakby będzie trochę muzyczki ogólnie, więc nieważne. Żeby było widać w ogóle Ale.
Ej, ale w ogóle to...
Ej, a przyspieszcie to trochę. Przyspiesz to.
Będzie przyspieszone w montażu.
Ej, skąd mamy wiedzieć, kiedy mamy ale kurczę...
No, be, no zadzwoni dzwonek, no. Ania, ty się nie martw, Ania, ty się nie martw.
Ale to... Ale ona pięć minut stoi, a nie dziesięć.
No wiem, zadzwoni.
Ej, Szymek, Szymek, a ty, a ty to,
Tak.
Zadzwoni na pięć minut?
a, a, a ty to przestawisz w, oj, ja nie stoję, mogę.
Nie. Tak, zadzwoni. Tak, ja w montażu to zmienię, spokojnie.
Ej, a ty, a ty, Szymek, przestawisz w montażu, że, my, że to będzie to przyspieszone?
Tak, spokojnie.
Ej, mogę tak się zginać?
Nie, musisz ciągle stać.
A, dobra.
Nie oblewaj nas.
Ej, mogę ciastko?
A, wylało się. Proszę, weź sobie.
A mogę chodzić czy stać w miejscu?
Chodzić możesz, tylko nie możesz siadać, a nie kucać.
Ej, bardzo dziękuję.
Jak chcesz sobie wybierz.
Dziękuję.
A ogólnie widzowie, ja wam powiem, że ja mam ciastka, tutaj sobie wziąłem. A w ogóle pokażemy, co mamy. Chodźcie, ja mam telefon, ja mam ciastka.
Co?
Picie. Okularki. Czapkę. I oczywiście ręcznik.
Ja mam żelki, okulary i ręcznik.
A Ola? A.
Ja mam y, wodę y, wspólną za nią, y, y, okulary i ręcznik, no i to piłka jakby.
Bo widzowie, oni mają mniej rzeczy, bo nie mieli co wziąć, nie chcieli już.
No.
Uwaga, leci ci!
Dobra, widzowie, minęło.
Ty pierwszy.
Minęło? <laughs> Minęło?
Minęło. Minęło.
No niech se dzwoni.
Ty pierwszy, ja drugi. Dawaj.
Ja, ja pierwszy.
No dawaj, ja drugi będę.
Znowu. Proszę. Ogólnie widzowie mamy dwa życia. dziesięć minut stania! Ala kręć.
To zaraz nastawimy dziesięć minut, akurat będzie na kolejne losowanie.
Dobra.
Ej, ale że aż tyle? Ale ma trzy życia.
A,
Trzy?
Tak.
teraz ja. Teraz mogę dołączyć
Bo, bo są po dwa.
A ja mam trzy.
do Szymona.
E, ja, ja chyba może, ja może zrezygnuję. Nie masz telefonu mi!
Ała, ała. O.
Telefonu mi nie masz. Jedno ciasto. No to cię ciesz się.
Ale ja nie chcę cię. A mogę jeszcze raz?
Nie.
Nie.
Chyba że wybierasz dziesięć minut stania oprócz ciastka.
O, takie ciasteczko, no to chętnie zjem.
O.
O, a ja jestem
W ogóle...
Ej, widzowie!
głodna. Ja jestem głodna.
Ma, macie, Ania ma żelki.
A w ogóle to wygląda to ciasto jak kupa.
<laughs> Ej, ogólnie widzowie, ogólnie widzowie, ja chyba tracę życie jedno, nie chcę stać tyle.
Nie chciałam stracić życie.
No i chyba wolę stracić życie, będzie dla mnie to łatwiejsze.
To masz jedno życie.
Jeszcze nie wiem. Ogólnie widzowie do, do wygrania jest stuwa.
Ej, zobaczcie, to będzie mieć gówno. No. Nie.
Nastawiłaś już dziesięć minut?
Tak.
Ej, to stoisz dziesięć minut?
Mm, nie chcę. Czy to trudno, widzowie, ja tracę życie, tutaj mój licznik odejmuje mi jedno życie, trudno. Szkoda!
Ej, no to, no to losujesz hukiem.
Nie, nie, tracę życie.
Ej, ja chcę coś zjeść.
No to żelki otwórz.
A nie mogę.
Prawie było, jak kręcę pierwszy znowu.
Ej, dobra.
Ogólnie, ale no ogólnie zaraz będziemy...
No znowu piłka wypadła!
Jedna minuta stania.
Tak? No nie! A nie! Nie wiatr! Nie!
Jedna minuta stania.
Nie!
Jedna minuta stania.
Dobra, ty masz, a teraz ja.
Teraz ty kręcisz. Na jedną minutę mogę stać. O, dziękujemy. Rzucaj. O, plus jedno serce, masz cztery już.
Dobra, teraz ja. No. Dobra, teraz ja. Nie ona.
Zak- zakręcę za ciebie.
E! Nie, nie. Jeszcze raz.
No kręcisz. Zmoczyłaś mi całe koło fortuny.
Jeszcze raz.
To nie ciastko znowu.
Jak ona zostanie ciastko?
Minus jedna rzecz.
Co
Co?
Co oddajesz?
oddaję?
Okulary?
Okulary, no.
To daj, daj mi, ja, ja przechowam. No to teraz wy gracie w papier nożyce.
Biorę żelka!
Gracie w papier nożyce, to kto traci życie z was.
Okej, a później będą...
Bo ja mam tylko jedno.
A później będą zawody, kto dłużej wytrzyma pod wodą na serce!
No. No, no tak, no wiem, ja wiem. To, to, no, to
No dawaj!
Papier, kamień, nożyce!
Papier, kamień, nożyce.
Wygrywam to! I ona ma teraz trzy.
trzy życia.
Trzy życia.
Ej, ej, gracie trzy razy? <laughs>
Nie.
A ja, ja stawiam kamerę i nurkujemy.
E, I teraz będzie kto dłużej,
A ja mam żelka w buzi! Poczekajcie!
Trudno.
kto dłużej wytrzyma pod wodą, ten wygrywa. I uwaga, kto, ten nie traci serca, ale kto pierwszy wynurzy się na, na, y, pod,
Ten nie traci serca.
Na powie... no.
na, na powietrze, nie!
Dostaje ciastko. Przegrywa życie.
Przegrywa y, że jedno życie.
<laughs> A ten, który, a ten, który ostatni wygrywa ciastko.
Ostatni wygrywa ciastko.
I widzowie, my to mamy... Ej, i widzowie, my to mamy nagranie na kamerze, więc Szymek nie może oszukiwać.
A, ale no ogólnie nie będę oszukiwał, bo i tak bym nie
Dobra.
Trzy, cztery.
przegrał. Cztery.
O!
Nie, przegrałem!
A ja nie, bo ja nic nie mam, ja druga byłam.
Przegrałem!
Boże, bo ja się zaśmiałam z radia, kurwa.
<laughs> A tak już Ala mnie ręką walnęła.
A ja się, a ja się zaśmiałam z radia.
Ej, dobra, widzowie, to ja tracę moje ostatnie życie, tu widzicie, bo mamy tylko dwa niestety. Ala!
Co?
Ej, pierwsze M S drugie miejsce, jak tak macie?
To też traci życie.
Dobra, czyli y, oficjalnie...
Ale też traci życie.
Oficjalnie Szymon przegrywa.
Co?
Ale woda się wylewa.
Ej, ale jak to ciastko? Ej, która godzina jest?
Dobra, nie. Nie wiem, nie, nie ma może telefon, może tylko stoper. Ej, teraz widzowie, to ja zaraz, ja zaraz wychodzę. Ala ma dwa życia. Ania też ma dwa życia, więc nie opierajcie się, konkurujecie równo, ale ja dla utrudnienia zabieram piłkę. Teraz, no nie.
No tu wychodzisz?
Nie, no muszę, na razie się cieszcie tym. Na razie się cieszcie piłką. Ja, ja, a ja będę wam wymyślał zadania.
No dobra.
Ogólnie teraz będziecie mieli więcej zadań.
Ej, ale gramy o stówę?
No.
What?
Więc lepiej wygrajcie. Ej, cieszcie się piłką, bo zaraz zabieram tą piłkę wam. Ale cieszcie się, a nie się bijcie o piłkę.
Może ty... O! Patrz ja.
No dostajesz sobie ciastko, więc sobie.
Ty jesteś piratem! Ja chcę ciastko!
A, mo a nie możesz jej oddać ciastko.
O nie, ona, ona już zjadła ileś tam par...
Już siedzieć. Dobra, dobra, masz. Masz. No masz ciastko.
Słodka jest jak toaleta.
Truskawki latem, ale a trzyma tylko w łapie.
Ej, dobra widzowie.
O, ja sobie
Ja już odpadłem. Przegrałem challenge.
O.
Widzowie, ja mam już założony ręcznik. Tu dziewczyny będą się chillowały.
Włączyłeś już dziesięć minut?
Tak. Więc dobra. Ja już niestety przegrałem. Szkoda, miałem stówę. Więc dobra, którą sam daję, więc <laughs> jakby widzowie. Dobra. Teraz każda z was ma utrudnienie.
No.
Żebyście szybciej wyszły. Widzowie, zaraz wam pokażę, co, co jakie będę miał utrudnienie. Dobra, takie jest utrudnienie.
No.
Biorę wodę, oblewam wam głowę. Pierwsza, druga, dobra. I zabieram wam piłkę. Koniec piłki.
Dobra, to teraz chill out przez...
Uwaga, dziesięć.
dziesięć sekund.
Więc dobra, widzowie, oni sobie to będą chillowali. Ja będę ich oczywiście pilnować, bo już nie można wychodzić jak wcześniej. Widzowie, one siedzą tu już godzinę, więc daję jakieś zadanie im, no. Czekajcie, jakie zdążę zadanie dać?
Ogólnie ja chcę już wyjść.
Dlaczego?
Daj mi się siku!
Ręcznik! Ręcznik i buty! Ręcznik i buty!
Dobra, ja muszę ręcznik.
Ania, wygrałaś! Stówę!
Dobra, wyjść.
Dawaj rękę, proszę, daję ci stówę.
Proszę, bardzo dobrze.
Dobra, ta, tam leży w domu.
Proszę!
Dobra, no, wygrałaś.
Proszę.
Stuwa leży tam jakby. Dobra, wygrałaś.
Dobra, ja położę na chwilę to tutaj te żeleczki, a ja idziemy się przebierać.
Mm, to...
Ja pierwsza się przebieram!
Widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i pa pa!
Pa!
Pa!